Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Kolejny słoneczny dzień przed nami, a ja postanowiłem znowu wyruszyć w podróż. Nie będę mówił dokąd, w każdym razie kolejny dzień, kolejna szansa, żeby coś nowego w swoim życiu zrobić, przemyśleć i taka nowa podróż czasami jest potrzebna, czasami jest to wymuszone przez okoliczności, a czasami sami decydujemy, że coś nowego, coś świeżego zmieni w naszym życiu nasze spojrzenie, zmieni to, w jaki sposób będziemy postrzegać świat, co może nowego nam się uda osiągnąć. Czasami nie zawsze będziemy wiedzieli dokładnie, w jakim kierunku zmierzamy, ale wiemy, że potrzebne nam jest coś nowego, czyli dzisiejszy tytuł naszego odcinka to będzie: dlaczego potrzebujesz świeżości i nowości. Tego typu akcja w naszym życiu. Jako człowiek, który promuje zdrowy tryb życia, cały czas stawiam na te same wartości, cały czas powtarzam wszystkim, którzy ze mną współpracują, wszystkim, którzy gdzieś tam nas obserwują, że no są trzy takie podstawowe rzeczy, o których jakby, o które należy zadbać, o które należy, na które należy zwrócić uwagę, żeby być w stanie żyć takim życiem pełnym, szczęśliwym. I, i, i są to na pewno rzeczy w takiej kolejności, może nie zawsze identycznej u każdego, ale ponadczasowe, takie, których, z którymi nie można negocjować ich ważności. No bo co powiecie na, na temat odżywiania i regeneracji, który ujmuję jako taką jedną szeroką dziedzinę, w którym no pewnie można byłoby się tutaj kłócić, czy potrzebujemy co chwilę nowości. No, można byłoby ten temat rozwinąć, podejrzewam, że w osobnym odcinku, a, ale na pewno zgodzicie się ze mną, że pewne zmiany w naszym sposobie odżywiania powodują, że zaczynamy czuć się nieco inaczej i, i na pewno jedna, jest to taka rzecz, do której warto przyłożyć się, troszeczkę poświęcić takiego mentalnego procesu, który sprawi, że będę wiedział, dlaczego spożywam to czy tamto i zrozumieć to lepiej, tak? Tak samo jest z regeneracją, w której no, mamy mnóstwo możliwości, różnych sposobów, które sprawiają, że będziemy się czuli lepiej lub gorzej i ma to naprawdę kolosalne znaczenie, wpływ na nasze życie, czy będziemy próbowali tych nowych kroków, czy nie, modyfikowali te nasze rutyny i sposoby w taki sposób, żeby ciągle pobudzać nasze ciało przez nowe bodźce do, no, do innego sposobu działania, tak? Nasz, nasz organizm przyzwyczaja się i adaptacja jest naprawdę szybka w przypadku niektórych rzeczy, a w przypadku innych trochę wolniejsza, więc tutaj na pewno szukanie nowych dróg i nowości jest nam potrzebne, żeby cały czas stymulować ten organizm. Drugą z takich ważnych dziedzin życiowych jest nasza sfera mentalna i tutaj bardzo ważne jest to w kontekście zarówno sportowym, jak i nie tylko. Każdy to pewnie zastosuje, odniesie do swojego życia w jakiś inny sposób, aczkolwiek szukanie nowych dróg, nowych rozwiązań, nowych pomysłów, nowego spojrzenia na to, w jaki sposób się e, każdy nasz dzień zaczyna, kończy, jak trwa, e, ma bardzo duży wpływ na to, czy będziemy z dużą chęcią, z małą, z większą e, podchodzić do różnego rodzaju tematów, tak? I tutaj bardzo duże znaczenie ma to, w jaki sposób my nastawiamy się. Nastawienie to klucz do sukcesu lub do porażki. Wasze nastawienie decyduje o tym, czy będzie wam się coś chciało, czy nie. Czy będziecie siedzieć na kanapie i po prostu czekać, aż ktoś za was to zrobi, tak? Jest to oczywiście wiadome, że same rzeczy się nie zrobią, to każdy wie, ale drobne decyzje, drobne zmiany waszego punktu widzenia, waszego nastawienia do życia, waszego spojrzenia na to, w jaki sposób działa cały świat, cała wasza rzeczywistość, którą tworzycie sami, ma kolosalny wpływ na to, jak będziecie się czuć, jak będziecie wasze treningi realizować, z jakim podejściem i tak dalej. Więc takie szukanie nowych możliwości dla mnie jest tutaj takim sposobem na to, żeby nie stracić tego zapału, nie stracić tej, tej takiej werwy w sobie, tego ognia, który powoduje, że dzień po dniu ćwiczę, bo uwierzcie mi, jest to możliwe w ciągu jednego dnia, w ciągu jednej zaledwie sekundy, że cały ten wasz zapał, który w tej chwili macie, posiadacie, on może zniknąć, on może się rozpłynąć, może się nagle przetopić, że tak powiem, w nicość taką i z dnia na dzień sami pewnie nieraz widzieliście, jak to się zmienia. A skąd to się bierze? No bierze się z tego, jakie myśli w waszych głowach są obecne, więc ta sfera na pewno też ma bardzo, bardzo duże znaczenie i radzę wam, żebyście no, poświęcali jej odpowiednią ilość czasu na przemyśliwania, na różnego rodzaju refleksje, które spowodują, że będzie wam łatwiej najzwyczajniej w świecie zrozumieć samego, samą siebie i podejmować takie decyzje, które będą fizycznie później poprawiały wasze zdrowie, tak? Bo rozmawialiśmy sobie tu o odżywianiu, regeneracji, rozmawialiśmy sobie o sferze mentalnej, a trzecią sferą jest ruch, tak? Naturalne jest, że musimy jako zwierzę Bo to tak wygląda. No, jesteśmy gatunkiem zwierzęcia, które jest no, ponoć najbardziej rozumne, a z drugiej strony wydaje mi się czasami, że nie do końca. No, jesteśmy takim gatunkiem, który sam powtarza, że ten ruch jest potrzebny. Robimy to niejako wymuszo- w wymuszony sposób, często w taki nie do końca przemyślany. No możliwe, że robimy to, bo ktoś nam kazał, bo, bo inni to robią i nie zawsze się do końca zastanawiamy, z jakiego powodu coś się dzieje i czemu ten ruch jest nam potrzebny, bo to, że inni powtarzają, że inni to robią, że inni nam tłumaczą i jakby oczekują od nas, że będziemy się ruszać, tak jak my poniekąd w pewnym stopniu promujemy ten zdrowy styl życia, to nie chcemy do tego podchodzić w taki sposób, żeby każdy niemalże zautomatyzował to i, i po prostu przyznał nam rację, tylko chcemy, żeby każdy zrozumiał, zrozumiał i poczuł, jak bardzo ważny jest ten ruch, jak ważne jest to, żeby nie, nie zasiedzieć się, żeby mieć obecność tego ruchu na każdym kroku w swoim życiu, żeby poświęcić temu dostateczną ilość czasu, żeby nie dać się zmanipulować samemu sobie przede wszystkim, bo to jest najważniejsze, żeby być w zgodzie ze sobą, musimy przede wszystkim mieć takie poczucie, że to my podejmujemy pewne decyzje, tak? A decyzje będą podjęte przez nas wtedy, gdy będziemy doskonale czuć, że prowadzą one do tego, na czym nam zależy. To jest klucz, to jest klucz. I ten klucz Wam dziś daję, bo gdy ja doskonale sobie zdaję sprawę, po co coś robię, no to dużo większą mam łatwość w tym, żeby to robić, tak? Robienie czegoś tak jakby z przymusu nie jest niczym dobrym, nie jest niczym możliwym do utrzymania na dłuższą skalę, tak? Nie jesteśmy w stanie być osobą aktywną, być osobą taką pozytywną i być osobą, która rzeczywiście te wszystkie rzeczy, o których powiedziałem, czyli dobrze się odżywiającą, myślącą na co dzień o tym, jak nastawienie swoje kontrolować, jeżeli nie zrozumiemy powodów, dla których to robimy. I to jest jakby takie clue sprawy dzisiaj, w dzisiejszym temacie, który chciałem poruszyć, czyli ten, ta możliwość, którą daje nam dopiero wówczas życie, gdy zrozumiemy jego sens. I tego Wam wszystkim życzę, żebyście doszli do takiego punktu, w którym nie musicie się zastanawiać, dlaczego to robicie, bo już będziecie wiedzieć. Więc ten powiew świeżości zawsze jest potrzebny I zawsze powinien być obecny w pewnym stopniu, ale na tyle, żebyśmy nigdy nie odeszli od tego naszego głębokiego poczucia powodu, dla którego coś robimy. Więc jeżeli macie z tym problem, proszę Was, poświęćcie na to troszeczkę czasu w dzień wolny, w dzień świąteczny, kiedykolwiek macie tylko taką możliwość, żebyście zaakceptowali to, kim jesteście, lub jeżeli tego nie możecie zaakceptować, to żebyście świadomie zaczęli wprowadzać zmiany, jakieś takie właśnie nowości, które doprowadzą Was do tego, że znajdziecie się w pewnym, w pewnym odcinku czasu, za jakiś czas dopiero może, tam, gdzie rzeczywiście chcecie być. Bo nie ma nic gorszego niż bycie w miejscu, w którym nie chcemy być i pozwolenie na to, żeby ta sytuacja trwała, pomimo tego, że mamy narzędzia, które pozwalają na, na zmiany, mamy zdrowie, mamy póki co siły, więc korzystajmy z tego. I takim akcentem chciałbym zacząć, zakończyć ten dzisiejszy odcinek. Do usłyszenia w następnym. Wielkie dzięki. Cześć!